To Kości Kości, szybka wrzutka dziś na stole e, Genpei on, od Invaders. E, Jest to taka gierka, gdzie już odszedł cesarz japoński, bo oczywiście taki folklor właśnie japoński tu mamy. No i w każdym razie ten cesarz odszedł, no i teraz walczymy o wpływy. Mamy tu cztery główne klany, gdzie będziemy walczyć, plus tutaj ścieżka do, do pałacu. Gramy tutaj w dwie osoby, a gra normalnie jest do czterech. Jeśli gramy w dwie osoby, no to do walki dochodzi też potomek cesarza i tu są jego żetoniki. Gra wygląda w ten sposób, że z dostępnych siedmiu żetonów wpływu, które mamy tu wymienione, losowo dobieramy sobie trzy, reszta jest w puli. Robimy też pulę pieniędzy, robimy deck kart, każdemu z graczy rozdajemy po cztery karty. Z tych czterech kart dwie odłożymy tu na deck ninja. No i możemy rozpocząć grę. W swojej turze zagrywamy jedną z kart i na bazie tego, co zagraliśmy, będziemy e, odpowiedni kolor sobie przesuwać. Mamy takie fajne znaczniki i akcje, które się tu znajdują. No i zagrałem żółtą kartę, to oznacza, że przesuwam żółty znacznik albo w prawo, albo w lewo jeden e, ruch i wykonuję tę akcję. No i tu przejdę na rekrutację. Za rekrutację mogę zrekrutować jedną z nowych postaci. No i powiedzmy rekrutuję sobie tutaj kolesia z czerwonego klanu. Zagrywam go już do moich odrzuconych kart i także go od razu aktywuję. Za aktywację mogę znowu przesunąć teraz czerwonym w lewo albo w prawo i aktywować pole. Mogę dalej rekrutować tutaj, albo na tym polu użyć dowolnego innego znacznika, a dokładnie akcji, która się pod tym znacznikiem znajduje. No ale powiedzmy, ja sobie przesunę w tę stronę, znowu że rekrutuję. Tym razem rekrutuję kota. Dokładam tutaj i teraz znowu kota mogę zrobić akcję. Mogę rekrutować kolejną kartę, no niestety ich nie mam. Albo mogę zabić, zasasynować jednego z nowo przybyłych tu ludzi klanu. Także nie ma. No ale przesunę, bo jest tu ikonka monety, to oznacza, że po prostu wezmę monetę. W tym momencie moja tura się zakończyła. Dobieram tak, żeby znowuż mieć dwie karty i będzie robił przeciwnik. Uzupełniamy oczywiście tutaj nasz ryneczek i robi kolejna osoba. No i będziemy tak właśnie na zmianę próbować zrobić jak najlepszy ciąg akcji na bazie kart właśnie, które rekrutujemy, zabijamy czy sami zagrywamy. No i jakie możemy tu w ogóle porobić akcje? No właśnie, może być to rekrutacja, może być to e, zabójstwo, może mogą być to na przykład pieniążki. Przy czym trzeba pamiętać, że maksymalnie możemy mieć e, sześć monet. E, mogą być na przykład posiłki, czyli mogę zagrać drugą kartę z ręki, no i oczywiście znowuż odpowiedni kolor aktywować. Mogę wziąć sobie pierwszą kartę z wierzchu dołożyć do ręki. Tutaj u ninjaków, no bo każdy ma jakąś tam swoją specjalizację też, e, mogę z tego deku ninja odkryć pierwszą kartę, oczywiście aktywować, wykonać akcję i wrzucić ją pod spód. A przypominam, że to są te karty, które żeśmy na początku odrzucili, albo te, które później podczas gry zabijamy. E, no i dalej mamy akcję bramy Tori i tu kilka rzeczy możemy zrobić. Możemy dostać dwie monety, możemy przesunąć dowolny znacznik o jedno pole, nie aktywujemy go, ale od razu możemy zagrać kolejną kartę z ręki. Czyli zazwyczaj jest to tak, że właśnie sobie przygotowujemy, zagrywamy ten kolor, przeskakujemy na pole obok i coś sobie robimy. E, dalej możemy zapłacić monetę po to, żeby wsta-, wstawić się tutaj na, e, tor drogi do pałacu. To jest jedyny sposób, żeby tu się wstawić. Za dwie monety możemy kolejny żeton, e, z puli, ten żeton wpływów sobie, e, dokupić. Albo za dwie monety możemy przesunąć już z jednego pola wyłożone na żeton na jakieś inne, przy czym nie możemy wyłożyć na zamek. Albo za trzy monety mogę wziąć swój żeton i położyć gdzie mi się podoba, poza znowuż ścieżką do, e, pałacu. Na tych żetonach wpływów będziemy mieli takie informacje, że jest on warty dwa, trzy, cztery punkty, albo tyle punktów, ile mamy kart danego koloru, czy tam dodatkowe punkty z kartami. No i gramy tak długo, aż skończą nam się tu karty. Jeśli dojdzie do pierwszego gracza, no to od razu grę kończymy. Jeśli nie, to uzupełniamy jeszcze kartami z deku ninja, aż dojdzie do pierwszego gracza, tak żeby każdy zrobił równą liczbę tur i będziemy mieli koniec gry. Na koniec gry będziemy odsłaniać sobie tutaj te nasze punkciorki, zliczać punkty, zliczać z kart. Jeśli mamy przewagę, bierzemy tutaj odpowiedni znacznik. Jeśli mamy remis, no to nikt go nie zdobywa. Rozpatrujemy tak wszystkie i rozpatrujemy także ścieżkę. E, ścieżka oprócz tego, że sama w sobie, e, daje znacznik, to gdyby się okazało, że na koniec gry na przykład mamy po dwa znaczniki, to osoba, która jest dalej na ścieżce, e, wygrywa ten remis. Czyli de facto ścieżka aż tak dużo nie daje, nie daje jakichś specjalnych opcji, nie jest za łatwa, żeby tu się wyłożyć, no ale przy tym ewentualnym remisie, który akurat ma tu dosyć często szansę się pojawić, no może ona zadecydować o tym, kto zwyciężył. I tyle. No prosta gierka, świetna mechanika tych przedłużających się kombosów, no naprawdę bardzo, ale to bardzo przyjemnie się w nią gra. No i te ilustracje komiksowe tych ninja kotów, to jakiś, nie wiem, samurai shopów, no naprawdę wygląda to wszystko rewelacyjnie, chociaż była jeszcze bardziej wypasiona wersja z figurkami, no ale to już przerost <laughs> formy nad treścią. W każdym razie, jeśli lubicie proste gierki w takich fajnych klimatach, no to Genpei sobie obczajcie, bo warto. Dzięki za uwagę i do zobaczenia, cześć.